Jeszcze w tym roku Centrum Wąbrzeźna będzie prawdziwą wizytówką miasta, miejscem wypoczynku i spacerów. Efekty rewitalizacji już widać, zwłaszcza po zimie, kiedy na płycie głównej nie zalega śnieg. Większość mieszkańców chwali postęp prac rewitalizacyjnych, jednak są też tacy, którzy ciągle czekają na efekt końcowy całej odnowy starówki, aby wyrazić swoją opinię.
Jest ładnie zielono, jak to się wszystko skończy, drzewka podrosną, podejrzewam, że będzie ładnie.
Dokończyć to, co jest rozpoczęte, bo nie znam planów, co tu jeszcze będzie robione, ale uważam, że jest dobra inwestycja.
Jest ładnie tutaj na środku zrobione na rynku, ale chodniki jeszcze tutaj pobocza, jeszcze dziury pełne.
Podobało mi się, jak była zieleń, jak było tak. A tutaj co mamy? Sam bruk.
Bardzo podoba mi się. Latem można będzie sobie usiąść na ławeczce, odpocząć.
Stylizowane latarnie, ławeczki, a w samym sercu placu Jana Pawła drugiego herb Wąbrzeźna. Firma realizująca prace rewitalizacyjne jeszcze przed zimą zajęła się nasadzeniami zieleni. Na rynku posadzone zostały jednobarwne jodły, grusze drobnoowocowe i klony. Na centralnym placu w mieście nie mogło zabraknąć fontanny, która została również odnowiona. Prace przy kolejnym etapie rewitalizacji wąbrzeskiej starówki ruszą niebawem. Niestety wiązać się będą z dużymi utrudnieniami w ruchu, szczególnie odczują to kierowcy.
Tymczasowa organizacja ruchu, ruchu wokół Wąbrzeźna i na samym rynku, ulice pozamykane. To będzie duży, duży problem. No ale wierzę, że szczęśliwie przez niego przebrniemy, a później już to miasto będzie rzeczywiście piękne. Co dalej? No, chciałbym, żeby ta płyta tego rynku zaczęła żyć, żeby to nie była tylko płyta, żeby to było miejsce, które przyciąga tutaj i mieszkańców, i gości, tak? Wierzę, że lokalni przedsiębiorcy podejmą się tego, że wystawią tutaj jakieś ogródki, kawiarenki. No chciałbym, żeby ten rynek był cały zastawiony, żeby tu toczyło się życie, żeby ludzie tu chętnie przychodzili, no i żeby tutaj było pięknie.
Cały koszt inwestycji to blisko siedem milionów złotych. Rewitalizacja Wąbrzeskiego Centrum jest realizowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Dofinansowanie to czterdzieści pięć procent, pozostałe pięćdziesiąt pięć procent dokłada gmina. Odnowa Wąbrzeskiej Starówki zakończy się jesienią dwa tysiące jedenastego roku.